Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero Ludziska na wstępie. Zapraszam każdego do subskrypcji, komentowania, lajkowania i wbijajcie ludziska na Discorda, link jest oczywiście w opisie. I pewnie się zapytacie, co to jest za tytuł? Wyjaśnię wam za chwilkę, tylko chcę wam coś opowiedzieć. Eee, to tak. Jak pewnie wiecie, mm, jest ten sezon, co nie? I zastanawiam się cały czas, ludziska, napiszcie mi w komentarzu, czy opłaca mi się go kupić. E, bo od razu mówię, e, nie wymieniam setu. E, peta też nie będę brał, bo jest totalny useless ten pet. Piszcie, napiszcie mi w komentarzu, czy go kupywać, czy się go opłaca, czy nie. E, wiem, że te treny i T P i T D tutaj są te oponki, w sumie te oponki by mi się przydały, ale mm, czy ja chcę wydawać na ten sezon? E, no nie wiem właśnie, w tym jest problem. Napiszcie mi w komentarzu. E, I właśnie, wracając do tytułu, jak dobrze wiecie, są często wojny na serwerze, w sensie bitwy bardziej takie. <laughs> No to tutaj się nieźle, nieźle dzieje na dole. Tutaj jest wielka jakaś wojna na samym dole. Znaczy ja wiem, że tam topowe drużyny sobie trzymają trofki, ale patrząc po tych najlepszych drużynach, to tam widzę, że solidnie się blokują. Solidnie blokują. Co to w ogóle za drużyna jest? A, dobra, wiem co to za drużyna. To jest drużyna Family, chyba. O, i oni chyba zbijają te trofki wszystkie na dół. Spokojnie, nie musicie się o to martwić. I tak je prędzej czy później odbijemy. No ale dobra, wracając. Eee, jest ta wojna tutaj, widzicie ile tych trofek tutaj jest. Tu trofki na, na drewienka się znalazły. I tutaj jakieś piąstki są. Ile tu trofek jest zablokowanych? Co jest? Jaka tu wielka, to w ogóle wielka wojna, to w ogóle wielka wojna jest... Um, czekajcie, wielka wojna jest tak, Maltazar ma pięć trofek. E, tutaj widzę, że Nightmaresi mają jedną. E, Crazy House na przykład nie ma żadnej, ale pucharków, pucharki u Hadesa są cztery aż. E, jak dobrze widziałem, to też Ostateczna Gwardia nie ma żadnej trofki na pucharki. Tutaj naprawdę niezła wojna się dzieje. W ogóle ostatnio zaobserwowałem, że tak, Paradise jest teraz? A jest Paradise. E, on chyba w ogóle, nie wiem, albo usunął sobie konto, albo dostał jakiegoś bana jedno-dwudniowego, coś takiego, bo go przez pewien czas nie było. Ja się też bardzo zdziwiłem. O, Czekajcie, Lulu, zaatakujmy. Ja się bardzo zdziwiłem, że go nie było, bo tak, bo pisał w ogóle w usunięte, że konto ma, czy coś takiego. Myślałem, może usunął i się zdenerwował, ale przywrócił po prostu. Nie wiem, nie wiem jak to jest. Możecie mi napisać, czy banicję wyrwał, czy coś. Sam byłem ciekaw. Czekajcie, jest teraz tutaj? Paradise? Jest, dwunasty. No jest Paradise. Crazy House siedzi. Um, Kates, bla bla. Niezła wojna tutaj. Powiem tak, wojna ogromna na dole. W ogóle możecie mi opisać, co się tam w ogóle dzieje. Bo z tego co widzę, mm, Crazy House próbuje zdobyć pucharki, a Maltazar po prostu te pucharki sobie ze swojej drużyny wszystkie e, tak jakby ruszył, w, zmienił po prostu, że wszystkie pucharki sobie zdjął ze swojej drużynki i pewnie blokuje sobie tutaj. Jak się pewnie wszystko ustabilizuje, to pewnie dopiero wtedy e, wtedy dopiero przywrócą do swojej drużyny, ale widzicie, jaka to jest ogromna wojna. Masakryczna ta wojna jest tutaj. Patrzcie, tu w ogóle trofek jest zablokowanych. <laughs> Dobra, co jeszcze? Eee, tutaj mam chyba coś wykonane? Nie, nie mam wykonane. Czekaj, a mam wykonane, właśnie, mam! pięć tysięcy trenów, ponad. Jest git. Czekajcie, pyk. Dobra, pięć tysięcy trenów wykonane, więc już jest kolejny cel na ten serwer wykonany. Myślę, że czterysetny level to będzie maksimum, ile wyciągnę na tym serwerze. Chciałbym może w przyszłości na jakimś innym serwerze, możecie mi pisać, czy na kolejnym, czy może na P L dwadzieścia osiem. Prędzej na P L dwadzieścia osiem zacznę, bo na P L dwadzieścia siedem raczej zacznę, ale tak free to play bardziej. Tak jak to już mówiłem, powtarzam się milion razy o to, ale... I poza tym tutaj w ogóle topkę, jak widzicie, jest tutaj, mówiłem ostatnio, topkę zaczyna powoli Maltazar przejmować. Tak jak na początku, w samym początku pamiętam, że Gang przejmował strasznie topkę w honorze. To tylko dlatego, że miał na początku dużo energii, trofki, trofek na energię i po prostu oni cisnęli dużo z poziomem i mieli lepsze statystyki przez to, że mieli poziom wyższy, lepsze, wiecie, ubrania i tak dalej. Ale z biegiem czasu i tak Maltazar Team widzę, że tutaj pocisną do góry ze względu na to, że oni mają trofki od początku, praktycznie od samego początku pięć trofek na treny. I jak już na przykład, czekajcie, już wam to obliczę, w ciągu na przykład tam, liczmy, w sumie już czekajcie, liczmy trzy i pół miesiąca, czyli liczmy sto dni ponad, około stu dni, sto dni, razy tam dodatkowe dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, tak, to i dwa i pół tysiąca trenów więcej mają tak naprawdę za friko, plus dodatkowo dochodzi do tego um, kasyno.
które daje dużo. Więc taki Steve Meister czy Good Boy to mają dobre statystyki. Ale nie, nie wydali tyle pieniędzy, ile Najban i Novoline Hook. A no widzę, że Najban znowu zmienił te statystyki. A, bo teraz ciśnie Novoline Hooka. Mm. Dobra, przejdźmy do misjek. E, tutaj mamy Łotra i tutaj tak. E, dzisiaj porobię sobie troszeczkę troszeczkę tych treningów. Muszę porobić ich troszeczkę, bo muszę nadrobić. Bo że potem jeszcze z karnetu będą, jeszcze pasowałoby mi z tych czynów to robić, ale kurde, jakoś się nie mogę zabrać do tego. Ale, ale, ale w końcu to musi, musi nastąpić. Dobra. E, w ogóle mam pomysł, czekajcie, czy jutro e, mam, mam do odebrania parę trenów na jutro, piętnaście trenów nawet na jutro to mam do odebrania. No dobra, okej. To odbiorę, te wszystkie tu treny odbiorę i zacznę sobie odbierać powoli z czynów, a te tutaj z tego będę sobie robił na bieżąco. Um, sobie będę odbierał z czynów. Ile ja mam z czynów? Czy wzrosło mi to? sto dwa dalej mam energii, mam piętnaście. Jakieś doświadczenie jest. Tej nagrody z przedmiotami, dużo ich czeka, ale to poczekam na ten event. Znaczy Herokona, tego poczekam. Eee, w ogóle ludziska, e, wczoraj nie było odcinka, wiecie, mówiłem już na odcinku z Cyberpunka, troszeczkę źle się czułem, dalej się źle czuję, ale na szczęście już nie mam kataru i, i, i kaszlu, chociaż drapie mi straszny nos i czuję, że za chwilę kichnę, ale to, to tam szczegół. E, dobra, wróćmy sobie tutaj. Czekajcie, dzisiaj mamy czwartek. Postaram się do końca tego tygodnia skończyć całkowicie serię z Cyberpunka, e, więc w poniedziałek najprawdopodobniej wleci odcineczek z wybierania, wybierania przez was oczywiście serii na kanale. E, serii będzie parę, yy, czy parę, jakby to powiedzieć. Wszystkie praktycznie te gry, które tam są, najprawdopodobniej może nie wszystkie, ale większość z nich powinna wlecieć. Przynajmniej e, te survivale, które tam mam przygotowane, raczej w każdy survival postaram się zagrać.
I to tyle chyba. Zaatakujmy tego Łotra, ale on nie padnie, więc w sumie troszeczkę tracę czas. Przejdźmy sobie do Szwajcarii i róbmy sobie misyjki, bo mam tutaj pod Herokona, czekajcie. Tak, pięć jeszcze walk w Szwajcarii. Jabłuszka znajdę. A sezonik jak tam? O, troszeczkę mi brakuje do oponek. Nie no, ludziska. To jest najważniejsza, e, najważniejsza informacja, y, którą wam powiedziałem w tym odcinku, to właśnie jest e, ta wojna tych e, oraz pytanie mam ogromne do was. Napiszcie mi w komentarzu, e, czy chcielibyście, e, żebym kupił e, ten karnet, czy po prostu mieć w niego wywalonego, nie kupywać w tym sezonie. Napiszcie mi oczywiście. Od, od razu mówię, tak jak to mówiłem na samym początku, nie, nie zmieniam setu w tym sezonie oraz peta nie daję, więc, e, więc piszcie, czy się naprawdę opłaca kupić to, czy nie. Nawet pewnie napiszecie mi, że tak, ale się wolę z was zapytać, e, bo jednak ja też nie wiem, ile ja przez te siedemnaście dni nadrobię, ile zrobię tych punktów, bo ja widzicie, w pięć dni zrobiłem zaledwie sto punktów, e, prawie dwieście liczmy. To wyjdzie na to, że w ciągu tygodnia zrobię tych punktów, nie wiem, dwieście dwadzieścia, czyli w ciągu zrobię jakieś sześćset punktów, czyli będę gdzieś pewnie tutaj mniej więcej. Więc piszcie, a ja się dostosuję do waszych odpowiedzi. No i ludziska, to chyba tylko tyle w tym odcinku, bo w sumie mm, tak naprawdę nie ma nic do roboty w tym Hero Zero. Cztery odcinki tygodniowo, to wiecie jak to jest. Postaram się na najbliższy odcinek, czekajcie, tylko bo nawet przerwę tę misyjkę. Kiedy mi się zaczną? E, za dwa dni, czyli w niedzielę, czyli w niedzielę, e, czekajcie, dobrze mówię? Czwartek, piątek, sobota, tak, w niedzielę. E, w niedzielę będziemy najprawdopodobniej robić na odcinku te wyzwanka. To mam zrobione. E, to w niedzielę, czekajcie, w niedzielę, w niedzielę to wieczorem raczej będę dopiero mógł robić. Będę chciał w najbliższym turnieju tygodniowym troszeczkę coś osiągnąć, bo widzicie, w tym, tygo-, tym tygodniu to tak, mm, tak troszeczkę kiczowo mi idzie. Mm, ale do tej top sto chciałem się chociaż dostać, bo w tamtym tygodniu nie, nie dostałem się do top sto. O, w tym tygodniu może mi się uda, jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Fajnie by było. No ale to, no cóż, dobra ludziska, mm, zawalczmy sobie jeszcze na arence. A, w ogóle ludziska, e, chciałem wam powiedzieć, że e, na Netflixie oglądałem sobie The Walking Deada. E, jestem zawiedziony tym, że e, na Netflixie jest tylko piętnaście odcinków, bo z czego co wiem, to szesnasty odcinek już wyszedł.
E, co można powiedzieć, że to jest ostatni odcinek tego sezonu, taki, taki wiecie, a wiem, że ma być chyba dodatkowo sześć odcinków jeszcze, czy do dwudziestu, dwadzieścia dwa odcinki mają być, albo dwadzieścia cztery, coś takiego. Ale jestem właśnie zawiedziony tym, że tak skończyli tak z dupy trochę na tym Netflixie, bo skończyli na piętnastym sezonie, znaczy na piętnastym odcinku dziesiątego sezonu, a z-, naprawdę z tego co już wiem, to też szesnasty jest, a piętnasty odcinek się skończył tak, że od razu chciałem włączyć ten szesnasty, wiecie o co chodzi. <laughs> No cóż, ludziska, no to tyle. Co ja chciał innego wam powiedzieć. E, ja wszystkich żegnam, e, zapraszam również na Discorda. To jest najważniejsze, żebyście byli na Discorda. Link w opisie. No i to tyle, ludziska. Na razie, cześć i pa.